Mówiłaś, że szkoda parasolki.
Tak? Teraz to niczego nie szkoda, co?
Bierzemy, idziemy, może kogoś jeszcze złapiemy.
Znowu, że nie szkoda.
Nie kurtyzana, to jest bracie dama.
Tak? Uważaj!
Ta druga mówię, zobacz jak wygląda!
Zobaczysz, teraz się doigrasz. A będziesz miała!
Stój, stój.
Do Lupanoru cię
Nie kłuj jej,
A nie...
wyślemy!
nie kłuj jej, pisze, nie kłuj
Bez...
I dobrze ci tak.
jej, no.
Do Argentyny!
Tak?
Idziemy już.
Tak.
Co?
Masz sprawiedliwość na ciebie przyszła.
Spokojnie, parasolka, że w święta.
I zobacz.
Chodź, to stoi. Idziemy do ładowni, będziemy ładować.
Tak, tak.
Chodź. Chodź tu.
Tak.
Do
Tak.
Powiem w ten sposób, e, będzie, będzie, będzie dama, to idziemy tańczyć.
ładowni, w ładowni się ładuje przecież, oczywiście. Kabiny jakieś.
Porządna!
Porządna! Tak!
Kobieta jest.
Kropiradło!
Kobieta, chodź tu, chodź.
Kropiradło!
Prowadzili tu jakiegoś jednego, gdzie on jest tam?
Paskudne! Biedotę!
Nie do... No.
Próbowała okraść!
Oj, co?
Będzie porządek w tym mieście!
O, ja tu taką jeszcze jedną widzę.
Przebrała się i damę rżnie. To teraz my będziemy.
Na pewno nie!
Na pewno tak!
Sio!
Chodź, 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 chodź. Nie machaj na tą parasolką. Bo nie pada. Idziemy.
Pan minutka! Pan minutka!
O, saltowali cię widzę.
Piękna dama.
Kto, kto chce parasolkę, kto chce?
Chirurg, stwierdź, jak tam ze zdrowiem.
A, powiedz a. A, bardzo zdrowe zęby. Blendamet.
A jak tam warunki do rodzenia dzieci?
Też chyba porządek. Chodź tam.
Szeroko wioszysta, dobrze nada się!
Gdzie tam uciekli, no?
No gwałty będą.
Dają warunki do rodzenia dzieci.
Chyba są dobre.
Chyba za mocno ją rżną tam.
Może rodzić.
Może
Może rodzić,
Może rodzić. Kto chce, kto chce sukienkę, kto chce parasolkę, kto chce jeszcze kubkę, kto chce.
Patrzcie! Ja się na tym znam, ja wiem, że to dobra jest.
Kto chce? No.
Ja parasolkę.
Nikt nie chce? Parasolkę, bierz parasolkę.
Bierz pan parasolkę.
Bierz, cicho mnie bierz. Bierz parasolkę.
Stój!
Bierz parasolkę. Bierz parasolkę. Kto chce sakiewkę?
Ja biorę sakiewkę.
Bierz sakiewkę.
To się podzielimy.
Nie rycz, nie rycz, będziesz miała, ty będziesz miała dopiero co.
Ej, fajne to jest.
Co?
A to, to wezmę sobie do latryny.
A potem do ładowni zaprowadzimy, będziemy ładować.
<laughs>
Jo. Tak? Cicho mnie być tu! Co mnie to poka końcówką? Jak się puknę końcówką, to zobaczysz dopiero.
To nie jest końcówką, to całością.
Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Nie ma więcej
Nikt nie chce.
O, piękna damo.
chętnych?
Ty, widzisz, nikt ciebie nie chce.
Dla ciebie.
Ech, słaby towar, słaby.
Idziemy dalej.
Jak